Witam Was, moi drodzy, na moim kanale, z tej strony oczywiście ja, czyli Hisashi. Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy na, e, można powiedzieć, nowej serii, czyli w Farmingu siedemnastym, czyli Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście albo siedemnaście. Moi drodzy, jeśli chodzi o farminga, wreszcie go dostałem, wreszcie się do niego dorwałem. Ale dzisiaj, moi drodzy, nie będzie to jakiś first look albo e, coś w tym rodzaju, gdyż już, jak sami wiecie, filmiki tego typu krążą po YouTubie. Dzisiaj, moi drodzy, skupimy się na tym, żebym wam pokazał, co tu można, jak można skonfigurować wstępnie dla takiego zielonego gracza jak ja ustawienia, tak aby część realizmu została zachowana, a część, a część takich rzeczy, które początkującego gracza w farminga będą najbardziej wkurzać, więc zacznijmy może od menu opcji. Tak samo przy okazji pokażę wam, jak dostosować w ogóle farminga, żeby można było nagrywać na przykład takimi programami jak Action, czy też na przykład, bo ja wiem, programami jeszcze na przykład takimi jak O B S, co można by zrobić najprościej, żeby problem obejść. Dobra, to zaczniemy od opcji, moi drodzy. Po pierwsze tak, ja sobie ustawiłem jako średnią grafikę i custom, żebym miał w razie czego ustawienia. Zaczniemy od pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, żeby w ogóle za pomocą Actiona nagrywać farminga piętnastego, siedemnastego, jak i piętnastego, bo ja na piętnastym miałem podobne problemy, to musicie wymusić na farmingu obsługę trybu okna. To jest pierwsza rzecz, czyli to, co tutaj macie, macie coś takiego jak tryb okna. To jest tutaj ta opcja, ona pozwala wam zmusić farminga do pracy jako aplikacja okienkowa, coś jak Word, coś jak przeglądarka internetowa. Da się to zrobić. Jak sami widzicie, ta sama opcja była w farmingu piętnastym, jest i tutaj. Kolejną rzeczą, którą musicie zrobić, jest to ustawienie rozdzielczości. Ja mam monitor właśnie H D, więc ustawiłem sobie taką rozdzielczość. Spokojnie, moi drodzy. E, taka rozdzielczość na moim monitorze, bo ja mam właśnie podobną, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt mam chyba, albo na tysiąc pięćdziesiąt, jakoś tak. To powiem wam szczerze, w moim przypadku, e, w moim przypadku ta gra nie ma jakichś uciętych elementów, jeśli chodzi o interfejs gry po wejściu już w samą rozgrywkę. Tak samo te wszystkie menu opcji, które są tutaj, e, e, które są tutaj właśnie w ustawieniach, jak i już w ustawieniach po wejściu do gry.
to te wszystkie menu opcji działają. Ja sobie jeszcze pozwólcie, że wyłączę przeglądarkę, ponieważ mi komputer troszeczkę laguje. No parę kart przeglądarki robiło swoje. No język polski to wiadomo. Teraz wam jeszcze pokażę ustawienia zaawansowane, jakie ja sobie tutaj ustawiłem i co ja zalecam, jeśli ktoś ma czterordzeniowy procesor i grafikę zintegrowaną cztery tysiące sześćset, Intel H D cztery tysiące sześćset. To jest lista ustawień, które moim zdaniem ja zalecam, żebyście sobie ustawili. Oczywiście zakładam, że macie więcej niż cztery giga ramu, ponieważ no, na tą grę no, moim zdaniem cztery giga ramu to jest za mało. No osiem minimum trzeba mieć i ja myślę, że jak ktoś ma powyżej ośmiu, to spokojnie na tych ustawieniach, które ja wam tutaj pokazuję, może sobie jechać i nie powinno być jakiegoś większego problemu z obsługą tego komputera. Tutaj oczywiście w opcjach sterowania nic nie grzebałem. Tutaj czułości myszy i inne takie, tu też nic nie grzebałem, gdyż nie gram na kontrolerach, więc nie grzebałem nic przy żadnych kontrolerach. I szczerze powiedziawszy nawet nie mam po co w tym grzebać. Więc w skrócie tak wygląda moja lista opcji, jeśli chodzi o ustawienia tutaj, jak i graficzne, jak i dźwiękowe. Tu się nie martwcie, głośność, no ja sobie ustawiłem na czterdzieści procent, jeszcze w Windowsie, o wybaczcie, na chwilę przeszedłem na pulpit. W Windowsie, moi drodzy, też sobie ściszyłem tutaj farminga. Tego farminga, moi drodzy, mam tutaj, o, jak sami widzicie, jest i Action. O, tu macie, zmniejszyłem go o połowę, w ogóle całe dźwięki w systemie mam o połowę. No ale ja używam Windows siedem, wy używacie pewnie dziesiątki już. No to pewnie macie swoje jakieś problemy z, e, z komputerem. A czy swoje jakieś tam problemy z dostosowaniem jakby e, gry pod własne potrzeby, ale to podejrzewam, że to jest kwestia dogadania się z ustawieniami i dobrania optymalnych dla siebie, więc nie będę się zagłębiał w szczegóły. Teraz kolejna rzecz, czyli tryb kariery. No niestety, moi drodzy, w trybie kariery testowałem wcześniej grę przez parę godzin od premiery, jak ją zaraz dostałem. W ogóle samo dostrojenie grafiki, moi drodzy, to było dla mnie przynajmniej pół godziny siedzenia i kombinowania nad tym, jak gra powinna być ustawiona, żeby właśnie ten Action dobrze współpracował z, oba, z obiema wersjami, czyli i z Farmingiem piętnastym, którego jeszcze będę nagrywał, i z Farmingiem właśnie siedemnastym, którego mamy w tym momencie uruchomionego. Eee, dobra, no wszedłem na ten zapis pierwszy, czyli na Valley, czyli na mapę U S A, żeby było w uproszczeniu. No i teraz, moi drodzy, pokażę wam jeszcze resztę moich ustawień.
e, które tutaj porobiłem, żeby można było optymalnie korzystać, które wam zalecam, to oczywiście macie tutaj, e, no to wiadomo, okno pomocy, wiadomo, e, ikony pomocy to też wiadomo, żeby było włączone. I teraz tak, radio, i teraz macie tak, radio włączone, wyłączone. Ja sobie to radio e, włączę teraz, ustawimy je na włączone, ale ustawiam sobie je tylko w pojazdach, no bo nie będę chodził z radiem, prawda? Jak chodzę po mapie jako gracz. I teraz tak, tu macie ustawienia głośno, głośności, moi drodzy. No to głośność ogólna, no to głośność ogólna na czterdzieści procent i tak system sobie wymusza własny poziom. E, głośność silników, maszyn i innych takich, no to ustawiłem na dwadzieścia procent. Głośność otoczenia, czyli tych wszystkich tam, co się tam dzieją, jakieś ptaszki przelatują, wiatry i wiatry gdzieś tam jakieś, czy przejeżdżające obok samochody, no to to zostawiłem na razie domyślnie, być może później to zmniejszę. No i głośność radia ustawiłem na trzydzieści procent. To jeśli chodzi o e, opcję regulacji głośności. Teraz tak, co tu jeszcze, moi drodzy? Mm, walutę, no to widzicie jaka jest. Tryb dla daltonistów, nie wiem nawet za bardzo co oni tu dodali, nie wiem o co w tym chodzi i szczerze powiedziawszy nawet nie zamierzam z tym grzebać. To radzę wam włączyć, ja niestety zapomniałem o tym. To pozwoli wam ustawić, że jak zmienicie sobie kamerę między pojazdem, e, na przykład między pojazdem, między kamerą zewnętrzną a kamerą wewnętrzną w pojeździe, to wam kamerę ustawi na środku, wyśrodkuje wam i będziecie mieć w porządku. Druga rzecz, dynamiczna kamera, to radzę wam wyłączyć, jak nie chcecie oglądać sufitu na wertepach lub podłogi. Też o tym zapomniałem, bo powiem wam szczerze, miałem wcześniej save'a, ale zacząłem się bawić z modami, właśnie też z plikami konfiguracyjnymi i coś namieszałem i nie wiadomo czemu, ale okienko pomocy mi się przestało ładować po wczytaniu save'a. Eee, okazało się, że wystarczyło na nowo założyć save'a, więc jedyne co zrobiłem, to powiem wam szczerze, z tego jak testowałem między innymi pracę na polu e, dla zadań z tablicy, że tak powiem, dla byłych zadań z tablicy, które teraz są nieco inaczej, ale to wam pokażę innym razem. To niestety coś mi się pokopało w tym i jak widzicie to menu w lewym górnym rogu, nie byłem w stanie w ogóle tego menu pomocy uruchomić. Teraz to menu pomocy mi działa, no ale kosztem niestety straciłem dokonania z testowego save'a na tej mapie i szczerze powiedziawszy musiałem tego save'a wywalić. Jedne, co udało mi się ocalić, bo nie wiedziałem jeszcze co do końca i nie wiem do końca, co jeszcze w tamtych plikach save'a jest zapisane. To jedyne, co udało mi się ocalić, to zdobyte pieniądze. Bo doszedłem do wniosku, że to warto ocalić, bo wiem, że żeby zarobić tę kasę, musiałbym znowu przez północy grać, a szczerze powiedziawszy mi się nie chciało. Dobra, nie chciało, bo musielibyście czekać na ten materiał pewnie kolejną dobę, żeby dostać, albo dobę, kolejnych kilka godzin, żeby dostać ten materiał w łapę, lub też dobę, bo nie wiem, kiedy ten materiał zostanie wrzucony na mój kanał. Postaram się to zrobić jeszcze dzisiaj, e, aczkolwiek szczerze powiedziawszy, e, aczkolwiek szczerze powiedziawszy nie wiem, czy to będzie jeszcze dzisiaj, czy nie. W tym momencie według czasu rzeczywistego mamy dwunastą piętnaście e, lub trzynaście i szczerze powiedziawszy na razie się nie zamierzam z tym bawić. Zostawię to tak, jak jest. E, dobra, to w takim razie, moi drodzy, co tu jeszcze, e, co jeszcze mogę wam pokazać, jeśli chodzi o menu opcji? No jak sami widzicie, mam tutaj e, ustawione kilometry, mam ustawione o, strefy interaktywne, mm, tryb dla daltonistów sobie wyłączyłem. Jeszcze przejdziemy, co tu jeszcze mogłem pominąć po drodze. Przy okazji sobie zobaczymy, co tu jeszcze mogłem pominąć i co zalecam, żebyście sobie ustawili. No i tak, zaczniemy od góry. No to nazwę save'a to sobie wpisujecie jaką chcecie. Ja sobie wpisałem swoją, żebym wiedział, co to za mapa i żebym wiedział, że to na pewno mój save, jakby mi ktoś wbił na kompa. Ym, I teraz tak, czas, yy, skala czasu. Ja ustawiłem rzeczywisty, bo tak najlepiej mi się gra. Wy sobie możecie zostawić plus pięć, jeśli chcecie, żeby wam czas szybciej płynął. Natomiast ja wolę tak. Wzrost roślin, żeby tak łatwo nie było jak na easy, to ustawiłem sobie wzrost roślin jako normalny. Eee, usychanie roślin sobie wyłączyłem, bo stwierdziłem, że to nie jest mi potrzebne. Okresową orkę na razie mam wyłączoną, może później będę się z tym bawił i zobaczę, jak to chodzi. E, opryski zostawiłem domyślne, też stwierdziłem, że nie będę na razie się bawił. Ehm, I teraz tak, co tu jeszcze mamy, moi drodzy? Mamy ruch drogowy, ruch drogowy zostawiłem włączony. E, typ ziemi normalna, no to zostawiłem normalną, nie będę się bawił z tym. O, automatyczne uruchomienie silnika. I tu teraz twórcy, twórcy Farminga siedemnastego poszli troszeczkę, czyli całe Giant Studio poszło tutaj w ukłon dla użytkowników, którzy używali dawniej Drive Control. E, moda, który był, e, który był w Farmingu piętnastym wykorzystywany do manualnego odpalania silnika, do zaciągania hamulców i tak dalej. Tutaj mamy taki półśrodek, ale już zintegrowany z, z grą, że możemy sobie wyłączyć to. Jeżeli, jeżeli ta opcja jest włączona, no to e, po wejściu do ciągnika zostanie nam silnik uruchomiony lub jakiejkolwiek samojezdnej maszyny, to silnik zostanie z automatu włączony. Jeśli ta opcja jest wyłączona, moi drodzy, to klawiszem Enter według domyślnych ustawień, no chyba żeście sobie sami pogrzebali w sterowaniu, no to teraz będziecie musieli się sami zastanowić, mm, e, jaki to klawisz. Domyślnie jest to Enter. No i Enterem, moi drodzy, odpalamy silnik w ciągniku. Tutaj te opcje dla pomocnika. O co chodzi z tym pomocnikiem, moi drodzy? Pomocnik to jest nic innego jak funkcja na zatrudnianie pracownika. E, I jak tego pracownika, moi drodzy, zatrudnicie, no to możecie sobie, mo, może on na przykład wam kupić nasiona, jak się skończą w siewniku, może wam kupić opryski, jak się skończy paliwo w ciągniku, to go natankuje samemu. I tego typu opcje możecie sobie włączyć. Ja tu nic nie grzebałem. Zużycie paliwa to też podniosłem na domyślne, bo małe to by było, albo wolne, bo tutaj jest jakaś opcja wolne czy małe, o niskie. Niskie to moim zdaniem mało ma wpływu z realnością. Szczerze powiedziawszy, chciałem się pozbyć głównie tej orki, bo wydaje mi się, że szczerze powiedziawszy korzystanie z orki jest troszeczkę, jakby to powiedzieć, przestarzałe. O. Zobaczymy, co tu w ogóle piszą. E, czy potrzebne jest okresowe mm, zaoranie pól, aby używać maksymalne plon, aby uzyskać maksymalne plony? No, ja mógłbym tą opcję włączyć. Ja być może kiedyś włączę, ale na razie nie będę się z tym bawił, moi drodzy. Teraz sobie zapiszemy tą grę tak, jak ona teraz jest, moi drodzy. I ja myślę, że myślę, że jeśli chodzi o ustawienia gry, to by było moim zdaniem na tyle. Jeszcze sobie tylko, o, teraz widzę, że mi się coś wysypało. Zaraz zobaczymy, co się dokładnie wysypało. Ale widzę, że coś jest naprawdę na rzeczy. A macie, patrzcie, jest czas rzeczywisty, jest ruch drogowy. No ale opcje menu pomocy znowu mi się wysypały, patrzcie. Znowu nie mogę włączyć. A, jest niby włączone. Jest niby włączone, ale... O. No czekajcie, to spróbujemy. O.
U S A, może za długa nazwa. U S A. I teraz zobaczymy, może teraz będzie wszystko działać. Ja sobie tą grę jeszcze raz. Ok, Enter muszę dać. Aha. Dobra. Nie wiem, podejrzewam, że znowu coś się wysypało. Jak to w grze zazwyczaj bywa. Lubi się coś wysypać. No, okno pomocy mam włączone. Zobaczymy, może tu gdzieś jakieś uproszczenie musiało spowodować, że się to wyłączyło. Czekajcie. Eee, dynamiczna kamera pojazdu. Zobaczmy, co tu pisze. Pojazdu będzie się starała zachować orientację poziomą. No dobra, zobaczymy, co nam to da. Ja to miałem wcześniej wyłączone. Dziwię się tylko, że znowu menu pomocy przestało działać. Najwidoczniej coś jest na rzeczy z nazwą save'a, albo ja wiem. Wiem, co się stało. Czekajcie, może jak tu wyłączymy radio, to może to zacznie działać. Nie wiem, mi się wydaje, że coś jest z opcjami nie tak, bo powinno normalnie, jak widzicie, powinno normalnie funkcjonować, a ja nie mogę menu pomocy znowu włączyć. Nie wiem, co się stało. A jak widzicie, jeśli wy macie podobny problem, to powiem wam jedno. Jak widać, kolejny bug w grze się pojawił i to jest moim zdaniem do, jest moim zdaniem do poprawy. Najwidoczniej coś z zapisywaniem save'ów jest na rzeczy nie tak jak powinno. Ruch drogowy. Tutaj ziemia normalna. To mamy włączone, to mamy wyłączone. Wzrost roślin normalny. Panowanie domyślne. No.
Aha, muszę wcisnąć Enter. No dobra, i teraz powinno się... Dobra. Nie wiem, ale wydaje mi się, że coś się chyba znowu zepsuło. Nie mam pojęcia, moi drodzy, co się znowu stało. Ale jak sami widzicie, znowu mi nie działa menu pomocy. Tak jakby... Tak jakby gra robiła sobie ze mnie jaja. Nie mogę wywołać menu pomocy ani w masz... O! Teraz mam menu pomocy. Patrzcie, jest! Czyli jest menu pomocy. Tylko że ono się pojawia dynamicznie, patrzcie. Ono się pojawia dynamicznie, czyli jak ja podchodzę do maszyny, to ono się dopiero pojawia, tak? Go nie ma. Czyli wychodzi na to, że pewnie dałem się strollować i niepotrzebnie skasowałem tamtego save'a. O! Tu jest kolejna rzecz, moi drodzy, fajna. Macie tutaj radio. Radio zaczyna nam grać. Ja sobie jeszcze przejdę przez opcje, moi drodzy. I teraz tak, jak już mamy te wszystkie opcje, zobaczymy sobie mm, jeszcze na sam koniec odcinka, bo już rozgryzłem, dlaczego mi się nie pojawiało. O, ustawimy jako radio wyłączone. Dam je na razie na wyłączone, moi drodzy. I zobaczymy teraz, czy ja będę w stanie je włączyć. O, jest. Czyli jeżeli jest w opcjach radio wyłączone i tylko w pojazdach, to po prostu klawiszem trzeba je włączyć po wczytaniu gry. Taki wniosek. No oczywiście tu mamy tego naszego pick-upa. Rodeo Pickup. Trochę śmiesznie to się nazywa. Czekajcie, tą dynamiczną kamerę sobie na razie wyłączę. Zapiszemy naszego save'a. Ale dziwne, bo wcześniej mi, wcześniej mi pomoc nie chciała działać. Widzieliście, że, że tam były jakieś problemy z pomocą. Wchodzę. O, on teraz pamięta, że radio jest włączone. Pokażę wam, no w zasadzie to już jest koniec tego odcinka, moi drodzy. Ja sobie teraz tutaj tylko wyskoczę. Wyskoczę sobie z tego pojazdu. Widzicie, trochę ten nasz Lizard jest brudny. I w zasadzie jeśli chodzi o ustawienia wstępne, to by było na tyle. Więc ja się będę z wami pomału żegnał, moi drodzy. Będę się pomału z wami żegnał. I zobaczymy się, moi drodzy, w następnym odcinku. W następnym odcinku powiem wam, jak, Jak skonfigurować, o, powiem wam, jak skonfigurować, żebyście mieli własne radio w Farmingu siedemnastym. A skoro jest opcja na radio internetowe, to pokażę wam, jak to zrobić. Oczywiście pokażę wam też w tym odcinku jak, bo to będzie jeden odcinek wspólny, bo nie chcę tego dzielić. Pokażę wam w następnym odcinku również jak, jak zrobić własną lokalizację dla modów, jak się mody w ogóle wgrywa, jak się mody usuwa. Ja wam to wszystko pokażę. Więc na razie mówię wam do zobaczenia w następnym odcinku.